Ty, ale jaja, WIBOR będą zastępować.
Pewnie! Dzisiaj wszystko da się zastąpić. Zaraz ja tu za ciebie siądę i nagram.
Nie! No jak widać, nie wszystkich da się zastąpić. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie dowiesz się, co zastąpi WIBOR, jak nowy wskaźnik jest liczony, ile można na tym zyskać oraz jakie są związane z tym zagrożenia. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Więc bardzo prosiliście o odcinek na ten temat. A jako że na obecną chwilę nikt nie jest mi w stanie udzielić odpowiedzi na wszystkie pytania, to jak będę mieć nowe informacje, to z pewnością nagram aktualizację. Jeśli tylko będzie owa aktualizacja, to pojawi się ona w opisie na dole pod tym filmem. Stąd przepraszam Was za pewne niedopowiedzenia w tym filmie. Zatem nowy wskaźnik będzie nazywał się WIBON, o tak jak widzisz tutaj. W przeciwieństwie do WIBOR-u jest on oparty o transakcje na rynku finansowym, ale te, które już miały miejsce. Stąd jest on o wiele bardziej odporny na manipulacje, ponieważ w pewnym uproszczeniu w przypadku WIBOR-u mogło się zdarzyć tak, że danego dnia banki określiły, że będą sobie pożyczać pieniądze na przykład na siedem procent w skali roku, a w praktyce nikt nikomu nie pożyczył nic w tej cenie. WIBON, podobnie jak WIBOR, będzie aktualizowany codziennie. I mimo iż przy WIBORze widzimy na przykład trzy M lub sześć M i banki aktualizują oprocentowanie kredytów hipotecznych co trzy lub co sześć miesięcy, to nie znaczy, że rynek aktualizuje go co trzy lub co sześć miesięcy. Na przykład trzy M oznacza jedynie udzielenie kredytu drugiemu bankowi na okres trzech miesięcy. W internecie też krążą informacje, że może dopiero w dniu podpisania umowy dowiesz się, jakie będzie oprocentowanie kredytu hipotecznego. I niby wynika to właśnie z codziennej aktualizacji nowego wskaźnika. Na razie nie mam jeszcze szczegółowych informacji z banków, ale moim zdaniem będzie dokładnie tak samo jak z WIBOR-em, czyli będzie na przykład brana średnia z ostatniego miesiąca lub jakaś wartość z konkretnego dnia poprzedniego miesiąca. Czas jednak pokaże. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku banki będą mogły wprowadzać do oferty kredyty hipoteczne oparte o WIBON. Jednak na moment nagrywania tego filmu nie ma jeszcze takich ofert. Jak już wszystko się na dobre rozkręci, to z pewnością nagram dla Was film aktualizujący. Założenia są takie, że w pełni nowa stawka wejdzie w życie do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Więc do tego czasu banki będą mogły proponować również kredyty hipoteczne oparte o WIBOR.
A teraz pewnie to, co Was najbardziej interesuje, czyli obliczenia. Jak na tym wszystkim zaoszczędzić. Zatem, jeśli doceniasz moją pracę, to daj mi proszę lajka pod tym filmem, a ja przechodzę już do obliczeń. Załóżmy zatem, że mamy do oddania jeszcze trzysta tysięcy złotych i pozostało nam jeszcze trzysta rat do spłaty, a marża naszego kredytu wynosi jeden przecinek osiem procent. Identyczne obliczenia będą, jeśli jesteś osobą, która chce wziąć nowy kredyt na trzysta tysięcy na dwadzieścia pięć lat z marżą właśnie jeden przecinek osiem procent. Jeśli masz kredyt hipoteczny ze stałą stopą lub taki zamierzasz wziąć, to na chwilę obecną obliczenia te Cię nie dotyczą. Ale jak wiadomo, stała stopa jest najczęściej na pięć lat, więc warto wiedzieć, co będzie potem. Porównajmy więc wartość wszystkich trzech wskaźników z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Więc jak widać na czerwono, WIBOR sześć M wynosi siedem przecinek czterdzieści sześć procent, WIBOR trzy M siedem przecinek dwadzieścia osiem procent, natomiast nowy wskaźnik zaznaczyłem kolorem zielonym i wynosi sześć przecinek trzydzieści jeden procent. W wierszu poniżej od razu policzyłem ratę i wyszło, że rata oparta na nowym wskaźniku jest o ponad dwieście trzydzieści złotych miesięcznie niższa od tej po lewej stronie, czyli opartej na WIBORze sześć M. Jak widać zatem wygląda to bardzo ciekawie, więc policzmy, ile wynosi suma odsetek w każdym z tych trzech przypadków. Odsetki więc zaznaczyłem na żółto i można zauważyć, że nowy wskaźnik daje nam aż ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych oszczędności na odsetkach, ponieważ taka jest różnica między wyliczeniami po prawej i po lewej stronie. Chcę podejść do obliczeń jeszcze inaczej, ale najpierw bardzo Cię proszę, koniecznie zasubskrybuj ten kanał i dołącz do naszej społeczności kilku tysięcy osób. Wtedy YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy, jak to tylko możliwe. A więc liczymy dalej. W naszym przykładzie, co widać na żółto, rata dla WIBORu sześć M wynosi dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden złotych. Więc co będzie, jeśli do niższych rat w pozostałych dwóch przypadkach będziemy nadpłacać właśnie do tej wartości? Spójrz więc na niebieskie pola. Załóżmy, że będziemy spłacać wszystkie trzy kredyty tak, aby rata plus nadpłata wynosiły w sumie wspomniane dwa tysiące pięćset siedemdziesiąt jeden złotych. Jak widać na czerwono, w opcji z WIBORem sześć M nic nie będziemy nadpłacać i spłacimy kredyt po trzystu miesiącach. I koszt nam pozostanie na poziomie aż czterystu siedemdziesięciu jeden tysięcy trzysta sześćdziesięciu sześciu złotych.
Jednak w opcji z nowym wskaźnikiem, co zaznaczyłem na zielono, nadpłata spowoduje skrócenie okresu kredytowania do dwustu trzydziestu jeden miesięcy, czyli o pięć lat i dziewięć miesięcy, a koszt kredytu spadnie do około dwustu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy złotych, co da nam ponad dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych oszczędności. Zatem, jak widzisz, różnica jest ogromna. Jeśli chcesz się przekonać sam, czy też sama, że tak jest, to tydzień temu opublikowałem odcinek, który znajdziesz o właśnie tutaj, gdzie między innymi pokazałem, jak to się liczy. Wygląda to więc rewelacyjnie, więc gdzieś w tym wszystkim musi na pewno być jakiś haczyk. Powiem więc tak, nie ma jeszcze konkretnych ofert, więc ciężko powiedzieć, ale moim zdaniem haczyki mogą być następujące. Po pierwsze, banki mogą proponować oferty z wyższą marżą dla nowego wskaźnika. Nie mówię, że tak robią, bo jeszcze nie ma konkretnych ofert, ale jest po prostu taka możliwość. To jednak od razu można wychwycić, porównując oferty w momencie brania kredytu hipotecznego. Jeśli z kolei masz już kredyt i zmieni ci się jedynie WIBOR na WIBON, to takiego oczywiście ryzyka nie ma. Aczkolwiek zawsze warto przeczytać szczegółowo każdy aneks zmieniający Twoją umowę kredytu hipotecznego. Po drugie, banki na początku mogą nie śpieszyć się ze zmianą wskaźnika dla już podpisanych umów kredytowych i będą przez to naliczać wyższe odsetki, dokąd tylko oczywiście będą mogły, czyli do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj jest jednak na to bardzo proste wyjście. Wystarczy, że jeden bank dla nowych klientów zrobi ciekawą ofertę z nowym wskaźnikiem i już będzie można napisać prośbę do swojego banku o taką zmianę. A jeśli ten się nadal nie zgodzi, to zagrozić przeniesieniem kredytu do banku, który właśnie daje taką możliwość. Oczywiście cały czas przypominam, że podczas trwania wakacji kredytowych nie opłaca się przenosić kredytu do innego banku, co udowodniłem w tym filmie, który widzisz o tutaj, a dokładnie w jedenastej minucie i czternastej sekundzie. Może też się okazać, że masz prowizję za wcześniejszą spłatę albo bardzo niską marżę i wtedy lepiej będzie poczekać. Wszystko to jednak wymaga indywidualnych przeliczeń. Stąd jeśli jesteś zainteresowany czy też zainteresowana niższymi kosztami swojego obecnego kredytu lub myślisz wziąć nowy kredyt, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. Po trzecie, obecnie banki wysyłają do dużej części kredytobiorców prośbę o podpisanie aneksu odnośnie zastąpienia WIBOR-u innym wskaźnikiem. Więc pytacie mnie, co macie zrobić w takiej sytuacji.
Przyznam, że czytałem kilka takich aneksów z różnych banków i osobiście nie widzę tam żadnych zagrożeń. Aczkolwiek nie jestem prawnikiem i mogę coś przeoczyć. Jeśli ktoś z Was ma wykształcenie prawnicze i miał w ręku taki aneks, to napisz proszę w komentarzu, co myślisz na ten temat, a ja przypnę do tego komentarza serduszko. Mnie osobiście tylko jedna kwestia trzyma przed podpisaniem takiego aneksu, a mianowicie, że po jego podpisaniu nie można już z niego zrezygnować, a z drugiej strony zawsze można podpisać go później. Więc ja osobiście wstrzymałbym się z jego podpisaniem i ocenił na przykładzie innych osób, które to zrobiły, czy to będzie dobra decyzja. Po czwarte, obecnie WIBOR jest na bardzo wysokim poziomie i podczas spadków spada on szybciej niż WIBON. Stąd może się okazać, że jeśli w końcu Rada Polityki Pieniężnej zdecyduje się na obniżenie stóp procentowych, to rata oparta na nowym wskaźniku dłużej pozostanie na wyższym poziomie. Sprawdziłem jednak, jak to wcześniej wyglądało i owszem, zdarzały się takie sytuacje, ale trwały one bardzo krótko. Więc jeśli na przykład na trzysta rat zapłacisz dwieście wyższych, a dwieście osiemdziesiąt niższych, to moim zdaniem nie ma powodów do narzekań. Piszcie więc proszę pytania w komentarzu pod tym odcinkiem. Jeśli będę znał odpowiedź, to chętnie Wam odpiszę. Mam również nadzieję, że już wkrótce będę miał większą wiedzę i nagram kolejną część. A tymczasem dziękuję za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.